Bieg Kazików już na stałe wpisał się do kalendarza radomskich imprez. Zawsze na początku marca ponad tysiąc amatorów biegania właśnie tutaj rozpoczyna swój sezon startów. Bieg główny na dziesięć kilometrów nie jest jedynym podczas tej imprezy.
Na bieg Kazików składa się kilkanaście biegów, w tym około dwunastu biegów dziecięcych, bieg charytatywny, biegamy w tym roku dla Maryjki, bieg szkół ponad gimnazj- ponadpodstawowych oraz bieg główny, czyli bieg Kazików na dziesięć kilometrów.
Bieg główny wystartuje w niedzielę ósmego marca o godzinie trzynastej piętnaście z placu Corazziego. W tym samym miejscu znajdować się będzie meta. Trasa jest zbliżona do tej z poprzednich edycji.
Nasz bieg charakteryzuje się tym, że biegamy w ścisłym centrum miasta Radomia, w nawiązaniu do naszego patrona, czyli przez miasto Kazimierzowskie oraz te dzielnice, które później powstały, czyli, czyli cały ciąg ulicy Żeromskiego, Malczewskiego, yy, Struga, yy, kawałek Kielec-Krauza, no i oczywiście rynek i, i ulice przyległe do rynku.
Bieg Kazików jest jednym z głównych wydarzeń święta patrona miasta, świętego Kazimierza.